Kawałeczek. Kawałeczek.
Proszę panie kierowniku.
Nie, a ja tutaj przejdę z pola czerwonego na pole białe.
No nie, była czerwona przecięta, tak?
No, mamy
Niech dobrze służy mieszkańcom i gościom.
Zostaje oddana do użytku. Już nie wszyscy pamiętają, jak tutaj się ciężko jeździło, jakie były warunki drogowe. Łatwo i szybko przyzwyczajamy się do dobrego. I jeszcze raz dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego.
Ja bym tylko chciał Państwu życzyć zadowolenia z wykonanej drogi, z wykonanego mostu, życzyć dalszych takich inwestycji.